Witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszego maratonu z pierwszej klasy. Tym razem odcinku pod nazwą Anoreksja. No jak dobrze wiemy, anoreksja to jest temat bliski mojemu sercu, tak? No, wystarczy na mnie spojrzeć. Więc bez zbędnego przedłużania poproszę was o łapkę w górę i subskrypcję i możemy zaczynać. I przypomnę jeszcze raz na szybko, że nadal mamy ten układ, ten deal pomiędzy mną i widzami, że każda nowa subskrypcja to jeden guziczek dodatkowo odpięty. Tak, może sprzedaję swoje ciało, może to robię, ale ja potrzebuję subów. <laughs> Zapraszam.
Wystarczy jeden gest, to pierwsza klasa jest.
Środa, druga przerwa. Berenika postanowiła spędzić ją z Amelią, swoją koleżanką z klasy.
Cześć, Amelka.
O, cześć.
Co tam u ciebie?
A nic.
Mogę się przesiąść?
Pewnie.
Cześć Amelka, co tam u ciebie? Mogę się przysiąść? No ho, Berenika, ho, ale chipsa mojego nie dostaniesz. Nie, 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 nie. Moje. Swoją drogą właśnie, gdzieś w spiżarni mam schowane prażynki bekonowe. Nie, to po nagrywaniu je sobie zjem, po nagrywaniu. Bo jak w trakcie będę jadł, to będzie znowu mnie wyzywać, że gruby. To po nagrywaniu zjem, dobra.
A ty tylko to jesz? Na śniadanie?
Ogórka jesz na śniadane? Ach, ochyda. Na dodatek takiego zwykłego ogórka, a nie ogórka Ricka. Och. Nie no, autentycznie, odkąd dostałem ogórka Ricka w Pixelboxie, to ja będę go cały czas używał na filmach, bez przerwy, on jest wspaniały.
Naprawdę to nie wiem, czemu Berenika usiadła ze mną. Nie koleguję się z nią ani nic, ale w sumie to bez znaczenia. Dzisiaj się źle czuję i boli mnie brzuch.
Zapytałam Amelkę o śniadaniówkę nie bez powodu. Myślę, że ma anoreksję.
Zapytałem Amelkę, jak się czuje nie bez powodu. Widziałem, że je ogórka. Myślę, że ma anoreksję. To jest, kochani, ten wiek, w którym każdy kocha fast food i każdy wpiernicza KFC, McDonaldy i tak dalej. I jak ktoś zauważy, że ty akurat jesz w danym momencie, no właśnie choćby ogórka, to od razu myślą, że masz anoreksję.
Gdy byłyśmy małe, chodziłyśmy razem do podstawówki i ona była po prostu otyła. Jestem pewna, że Amelka jest zalogowana na forum Pro.
Gdzie jest? Co? Gdzie? Ej, ej? Dlaczego oni to wypikali? To jakieś takie sekretne forum? Jakieś takie, do którego nie można mieć dostępu? Nielegalne? Czy to jest dark web?
Tam chciałam się zalogować na chwilkę i się zalogowałam. I tam było napisane, że ludzie się głodzą tylko po to, żeby trochę schudnąć.
Holy fucking shit, Berenika, witam w moim świecie diety. Generalnie na tym polega dieta, no. A Paweł, dieta polega na zrównoważonym odżywianiu regularnym, nie na głodzeniu się. Shut the fuck...
Chciałam tam wejść, żeby zobaczyć, jak się odchudzać i może złapać parę wskazówek, ale tam ludzie się po prostu głodzą i zaczynam się bać o Amelkę.
Nie znam Amelii za dobrze. Ona zawsze jest taka cicha, no i sama.
Emilka, shut the fuck up, ty nawet nie występujesz w tym odcinku. Idź stąd! Ja się nie żartuję, idź stąd, serio!
Raz ją zapytałam, czy chciałaby coś razem porobić, no ale ona nie odpowiedziała. No trudno, nie to nie.
Nie znam Amelii ani Bereniki.
<laughs> Kocham Igora. Generalnie pierwsze zdanie. W zasadzie to nie znam ani Amelii, ani Bereniki. I w zasadzie to mam to gdzieś wszystko. Ale i tak się wypowiem. Jak się tak zastanowić, to w zasadzie Igor wykonuje moją pracę. Ja też nie znam ani Amelki, ani Bereniki. Generalnie mało mi obchodzi ich los. Ale i tak komentuję. Igor, proszę, nie zabieraj moich widzów. To są moi widzowie!
Hej, Berenika.
Cześć.
O, hej Berenika, chodź, chodź do nas. Na komputerku oglądamy takiego 40-letniego kolesia. Nazywa się Niekryty Krytyk i on tak śmiesznie przed tą kamerą, tak gada tak śmiesznie. No zobacz, zobacz. Naleśniki? <laughs> Komedyjka Berenika, komedyjka, no ho, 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 zobacz.
Berenika postanowiła sprawdzić, czy Amelia umieściła w internecie nowy wpis.
Ale ona jest sneaky, się obraca, tutaj rozgląda, czy nikt jej nie śledzi. Uuu. Bo wiecie, te dark webowe forum, na które ona wchodzi, to tak naprawdę jest grono.
Teraz już jestem w 100% pewna, że to jest konto Amelki.
Jestem w 100% pewna, że to jest konto Amelki. Tak? A na podstawie czego jesteś taka pewna? Nie wiem, zostawię jakąś wskazówkę, że to może być ona, czy coś ten deseń, jakieś wołanie o pomoc? Nie, po prostu jest podpisane. A Amelka.
Jest tam napisane, że dziewczyna zjadła tam krakersa oraz dwa ogórki z jakimś serkiem. Dosłownie to samo widziałam w śniadaniówce Amelki.
Gdzie ja kupię tabletkę z tasiemcem? Czy ktoś mi może powiedzieć? Aż wygoogluję sobie. Tabletki. To są oczywiście żarciki, takie coś jest ekstremalnie niezdrowe, można umrzeć nawet. What the fuck? Dlaczego mi się wyświetlają, że są na Allegro? Co? Ile możesz schudnąć dzięki tabletkom z tasiemcem? Przecież to można umrzeć od tego! Co? Okej, ja zaczynam się bać internetu. Nawet to nie jest dark web, to jest zwykły internet. I takie coś jest! Nie dotykam. Boję się. To jest mój ostatni filmik w internecie. Ja już więcej nie dotykam internetu. Koniec. Koniec!
Wiem, że na pewno Amelka jest anorektyczką, ale ja przecież nie powiem to żadnemu nauczycielowi, bo oni nic z tym nie zrobią.
Jak to generalnie nauczyciele?
Następnego dnia Berenika decyduje się porozmawiać z Amelią o tym, co odkryła.
Przemyślałam to wszystko i postanowiłam, że po prostu spytam Amelkę. Widziałam cię na takiej stronie.
Że co? Na jakiej stronie? Nie wiem, o czym mówisz.
Amelka, nie udawaj, ty dosłownie swoim imieniem i nazwiskiem tam się podpisujesz.
Martwię się o ciebie.
Wiesz co?
Ja nie chcę nic mówić, ale moim zdaniem nie powinnaś wtrącać się w nie swoje sprawy. To, że ja jestem szczupła, to nie znaczy, że muszę mieć anoreksję, a to, że ty jesteś gruba i logujesz się...
O, rekt! Rekt! No Berenika, zagryź tą kanapkę z serem, zagryź! Grubasku. Anoreksja to nie są żarty, byczku, to jest poważna choroba. Z takim czymś trzeba iść do lekarza. Ale jednocześnie z drugiej strony...
Tydzień później okazuje się, że Amelia została zabrana do szpitala.
Hej!
Hej!
Hej. Co tam?
Słyszałaś już o Amelii?
O czym? O Amelii?
No, Amelii. No, wczoraj zemdlała i spadła ze schodów, karetka ją zabrała.
Nie. No.
Pewnie dlatego, że tak mało je. Widziałyście, jak schudła?
Karetka zabiera Amelkę do szpitala. Wszyscy tutaj się domyślamy, że o, pewnie zasłabła z powodu, nie wiem, anoreksji czy coś takiego. Nie, po prostu spadła ze schodów. Wyjebała się na głupi ryj.
Dziwię się, że nikt się tym nie zainteresował, nie zareagował na to, nie?
Nie. Prawda?
Czy jej rodzice, czy znajomi, przyjaciele może? Ej, ty się z nią przyjaźniłaś w sumie.
Nie.
Wiesz co, ona chyba nie miała przyjaciół. Tak.
Miała jednego, a ta tasiemca. To ja nim byłem. Tasiemiec pasożyt. Ja jestem takim trochę pasożytem, no nie? No w sumie to się zgadza wszystko.
Odwiedźmy ją może w szpitalu, co?
No dobry pomysł, żeby nie była w tym sama. No w sumie jest w naszej klasie.
Amelka jest w szpitalu. I co ja mam teraz zrobić? Przecież to wszystko moja wina. Mogłam komuś coś powiedzieć.
Co? To nie jest twoja wina. Amelka po prostu butów nie zawiązała, potknęła się o sznurówkę i wywaliła ze schodów, no. To nie musi być od razu twoja wina. Ludzie generalnie są głupi, no nie? A dzieci to już zupełnie.
Powiem wam, że w związku z tym, że jest to sprawa na tyle poważna, to z rodzicami Amelii doszliśmy do wniosku, że no parę słów z wami zamienię na ten temat, dlatego że Amelia trafiła do szpitala ze względu na anoreksję. Czy ktoś z was zauważył, że Amelia, coś się z nią dzieje, że choruje, że coś u niej jest nie tak, coś dziwnego?
Mam pytanie, tak serio zupełnie, teraz na poważnie chwilę. Do czego tutaj zmierza pani dyrektor? W sensie, pyta się teraz, czy ktoś z was może zauważył, że Amelia była chora. No i co? I załóżmy, że Berenika się zgłosi. No i co pani dyrektor? Będzie pani teraz czepiać Bereniki, że nie pomogła Amelce? Że po fakcie już? A może pani dyrektor chce wprowadzić ostracyzm klasowy i Berenika, zgłaszając się, że o tak, ja wiedziałam i nie pomogłam Amelce, straci wszystkich znajomych. I po prostu mam pytanie, po co? Po co pani o to pyta? Dlaczego pani to robi? To chyba nie są zbyt dobre metody wychowawcze, ale tak tylko się pytam, tak tylko się pytam. Dowiedzmy się.
Berenika?
Tak.
Co się stało?
Widziałam profil Amelki na stronie.
Ale sama to zobaczyłaś? Czy ona ci powiedziała? Czy przez przypadek? Czy się domyśliłaś?
Zalogowałam się tam.
Dlaczego?
Bo chciałam zrzucić parę kilo, ale zobaczyłam profil Amelki i się trochę wystraszyłam.
Dobra, a po drugie, jeżeli nauczyciel w szkole polega na tym, że uczniowie zauważą, że coś jest nie tak z innym uczniem i mu przekażą o tym, to to znaczy, że ten koleś jest niedobrym nauczycielem, że nie jest w stanie widzieć to, co się dzieje w świecie uczniów. Jezu, jaki poważny rant tutaj wyszedł w ogóle. Przejdźmy do śmiesznych rzeczy. Ha, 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 tasiemce, ha, ha, ha.
Jestem zdziwiona, że dziewczyna typu Bereniki wchodziła na takie strony. Właściwie to muszę powiedzieć, że po prostu się boję, że popularność tak potwornie niebezpiecznych stron jest dużo większa wśród młodzieży niż przypuszczałam. Posłuchajcie,
Generalnie, kochani, posłuchajcie, Berenika jest winna tego, że Amelce coś się stało, więc pamiętajcie, nie lubimy już teraz Bereniki. A, i generalnie anoreksja jest zła. To cześć, Eluwina. To tyle, wystarczy, wracajcie do lekcji.
nie myślcie sobie przez przypadek, że to jest Bereniki wina, że to się tak potoczyło, absolutnie. Natomiast parę słów o tej anoreksji, bo to jest coś, co praktycznie grozi każdemu z was. Nie przesadzam wcale, bo sprawa nie dotyczy tylko dziewczyn, sprawa dotyczy również chłopaków. Jest to na tyle poważne, że zbiera po prostu śmiertelne żniwo. To jest choroba śmiertelna.
Kocham, po prostu. Dobra, jeszcze parę słów na poważnie, jeszcze parę słów. Czy pani dyrektor jest na tyle głupia? Nie, Paweł, przypomnij sobie, to nie jest prawda, Paweł, to jest tylko serial, to nie jest prawdziwa pani dyrektor. Jezus Maria. Nie, ale autentycznie, takie rzeczy dzieją się w normalnych też szkołach, w prawdziwym życiu. I nieraz widziałem, że właśnie, że coś się wydarzyło w szkole, to pani dyrektor przychodziła do klasy, albo pani nauczycielka i mówiła generalnie, że to, co tutaj się wydarzyło, jest złe, nie róbcie tak, nie wolno. I myślała, że wszystko zostało załatwione, nie ma już problemu. Zamiast do cholery jasnej, jak na przykład w przypadku anoreksji, wezwać, nie wiem, dietetyka, żeby porozmawiał z uczniami, psychologa ewentualnie, żeby porozmawiał z uczniami, pomógł im z takimi sprawami. To nauczyciele i dyrektorzy w Polsce myślą, że przyjdą, powiedzą dwa zdania, anoreksja zła, cześć. I myślą, że to rozwiąże wszelkie problemy. No, what the fuck? To jest jedna z tych rzeczy, które ekstremalnie mnie denerwuje, bo ludzie to zwyczajnie debile. I mam tutaj akurat na myśli właśnie nauczycieli i panią dyrektor, którzy uważają, że taka pogadanka naprawi wszystko. Dobra, skończmy, już wystarczy. Paweł, nie rantuj więcej, Boże. Humorek, śmieszne filmiki w internecie, pierwsza klasa. Au, du, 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 du. Au.
Jest mi szkoda Bereniki. Wszyscy teraz wiedzą, że odwiedzała tą stronę, a ona nawet nie jest gruba.
Słyszałem, że Amelia ma anoreksję w szpitalu. Nie zdziwiło mnie to w sumie, ale że Berenika już wchodzi na takie strony, to tak. Nie jest chuda ani nic. Niektóre dziewczyny są po prostu walnięte.
No i Igor podsumował. Igor właśnie wyleczył anoreksję na całym świecie.
Usłyszałam teraz od mamy całe kazanie na temat zdrowego odżywiania, akceptacji siebie i bla, bla, bla. No, jakbym ja miała mieć anoreksję? Za bardzo kocham jedzenie. No, znaczy się jedzenie i gotowanie. Na dodatek mój metabolizm sprawia, że o nic nie muszę się martwić.
Nadal, Emilka, to nie był twój odcinek. Czemu tutaj jesteś? Czemu się wypowiadasz? Wypadł stąd. Ale tutaj jest akurat bardzo ważna lekcja życiowa. Rzeczywiście należy akceptować siebie. Absolutnie. Spójrzcie na mnie. Ja zbudowałem swoją całą karierę w internecie na tym, że po pierwsze jestem tłusty, a po drugie homoseksualistą. Hej, skoro ja mogę, to wy też możecie. Tylko musicie uwierzyć w siebie i dużo wpierniczać. Jezu. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka naszego maratonu pierwszej klasy. Jak zawsze na koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także żebyście weszli na mojego Twitcha i mojego Instagrama. Dziękuję bardzo i do zobaczenia niedługo w następnym odcinku. Czołem. Anoreksja to jest poważna choroba, bulimia tak samo. Należy iść do dietetyka, do psychologa, do lekarza się tym zgłosić i nie wstydzić się tego absolutnie w żaden sposób. Dziękuję, musiałem się dopowiedzieć te dwa słowa. Pa, pa! Znowu chyba jestem za niski.
Po prostu spytam Amelkę. Nie chcę jej zdradzić.
<laughs>